Zapraszamy na przewodnik po świecie finansów i ekonomii dla każdego. Pomożemy zrozumieć zasady rządzące tą sferą życia i doradzimy, jak korzystnie zarządzać swoimi pieniędzmi. W dzisiejszym odcinku opowiemy o tym, jak najlepiej zaplanować budżet domowy. Każdy z nas od czasu do czasu wciela się w rolę domowego ministra finansów. Po to, żeby sprawnie zarządzać domowym budżetem, warto poznać kilka podstawowych zasad.
Zazwyczaj sugeruje się, żeby wydawać nie więcej niż 50-60% tego, co zarabiamy, po to, żeby ta reszta stanowiła, tak powiem, rezerwę celową na różne rzeczy.
Stosując się do tych prostych zasad, unikamy wielu niebezpieczeństw. Możemy także pomyśleć o stworzeniu specjalnej rezerwy budżetowej, czyli popularnych pieniędzy na czarną godzinę.
Czyli na sytuacje, których nie jesteśmy w stanie przewidzieć, a od strony finansowej będzie się to wiązało z wyższymi wydatkami. Tam powinna być taka przegródka na pieniądze inwestowane, to znaczy myślenie o nich nie w kategoriach roku czy 3 miesięcy, ale wielu lat i to również celów długookresowych, takich jak, nie wiem, edukacja dzieci, jak przyszłość emerytalna.
Jak widać, jest wiele sytuacji, których nie jesteśmy w stanie przewidzieć, a które wymagają od nas sięgnięcia do kieszeni po dodatkowe pieniądze. Aby łatwiej móc zaplanować domowy budżet i nie pogubić się wśród rachunków, warto zrobić sobie proste zestawienie. Wystarczy zwykłą kartkę papieru podzielić na 4 części. Po lewej stronie zapisać przychody, jakie zasilają nasz domowy budżet. Podzielić je na przychody stałe i okazjonalne. Stałe to te, które co miesiąc niezmiennie wpływają do naszego budżetu, np. pensje, emerytury, renty, pieniądze z najmu nieruchomości i tym podobne. Okazjonalne dochody to pieniądze, które nieregularnie, a często jednorazowo zasilają naszą kasę np. z tytułu umowy zlecenia, umowy o dzieło, sprzedaży jakiegoś wartościowego przedmiotu, spadku, nieoczekiwanej wygranej. Po drugiej stronie kartki wpisujemy nasze wydatki. Na górze te stałe comiesięczne. Rachunki za wodę, gaz, energię elektryczną, czynsz mieszkaniowy, wywóz śmieci, zakup żywności. U dołu kartki jest miejsce na wydatki nieregularne, czasem nawet nadzwyczajne. Może to być na przykład naprawa lub wymiana zepsutego sprzętu, zakup samochodu, opłacenie składki ubezpieczeniowej, zakup ubrań, wydatki na kulturę i rozrywkę. Gdy już wszystko będzie przejrzyście rozpisane, wówczas wyraźnie będziemy mogli zobaczyć, jak rozkładają się nasze wydatki i gdzie możemy zaoszczędzić parę złotych.
Możemy zaoszczędzić na różnych bieżących wydatkach, jeżeli mądrze zaplanujemy sobie na przykład zakupy. Więc to są takie proste oszczędności, które są w stanie nam właśnie dać tego typu kwoty, tak? Około 10-15% budżetu.
Idealną sytuacją jest taka, gdy po pokryciu wszystkich wydatków w naszym budżecie pozostaje nadwyżka pieniędzy. Wówczas możemy odłożyć je na jakiś cel, np. wakacyjny wyjazd lub planowany zakup. Warto jednak zastanowić się, czy nie lepiej zainwestować i pomnożyć pieniądze zgodnie ze starym powiedzeniem ziarnko do ziarka, aż zbierze się miarka. Ale o tym opowiemy w kolejnych odcinkach.